To jest kwadrans na angielski, lekcja 118. Hi guys, it's your favorite teacher, Szymon.
And your favorite student, Ania.
Dziś robimy lekcję powtórkową z wyrażeń związanych z emocjami.
Oraz z drugiego okresu warunkowego.
Przećwiczymy to wszystko raz jeszcze i zobaczymy, co nam zostało w głowie z ostatnich czterech lekcji.
Mamy też ogłoszenie dotyczące kursu gramatycznego.
I hope you're ready.
Let's begin! Niebawem Szymon będzie startował ze sprzedażą kursu dotyczącego angielskiej gramatyki od podstaw.
Nie będzie to jedynie zestaw ćwiczeń do wypełnienia wraz z poprzedzającą teorią, a głównym wyróżnikiem będzie to, co robimy najlepiej, a więc materiały audio.
Sercem kursu będą metodycznie ułożone ćwiczenia w formie audio, które możesz zabrać ze sobą niczym podcast i ćwiczyć mówienie po angielsku, gotując, ćwicząc na siłowni, jadąc do pracy czy spacerując.
Jeżeli jesteście zainteresowani, to wejdźcie na stronę www.kurs.kwadransnaangielski.pl i zostawcie swój adres mailowy. Powtarzamy wszystko, co było dotychczas, a więc Aniu, jak wyglądała budowa drugiego okresu warunkowego?
If plus czasownik w formie czasu przeszłego, a druga część będzie would i bezokolicznik.
Tak. Wyśmienicie. Mhm. Yes, that is true. I do czego skracamy would często, gęsto?
Do d.
D. Tak jest, a w pisowni apostrof D. Super. Jeżeli zamienimy zdania miejscami, to czy zmieniają znaczenie?
Nie.
Nie, zupełnie. Zdanie główne, czyli to z would, może być na początku, wtedy jedynie nie ma przecinka przed if. Alright, teraz jakiego rodzaju sytuacja opisuje drugi okres warunkowy?
Hipotetyczne.
Bardzo dobrze. Czy one muszą być realne, czy nierealne?
Nierealne.
Mogą też być realne, ale takie mało prawdopodobne.
Zgadza się.
Prawda? Czyli gdybym znalazł portfel, to bym go zaniósł na policję. Może się to zdarzyć, albo gdybym wygrał na loterii. Takie sytuacje są mało prawdopodobne, aczkolwiek realne, czyli inaczej niż gdybym był wyższy, gdybym była wyższa, to nie wiem co. Nosiłabym sukienki częściej. <laughs> I don't know. Załóżmy, że ktoś ma taki problem.
Okej.
Okej, no dobrze. Teraz zrobimy sobie różnicę szybciutko pomiędzy pierwszym a drugim okresem warunkowym, ale żeby zrobić ciekawe zdanie, muszę wam przypomnieć, i tobie, Aniu, też, wyraz kaszanka po angielsku. Ania, czy pamiętasz, jak była kaszanka po angielsku? My kiedyś to wyrażenie mieliśmy.
Pamiętam, że mieliśmy, nie pamiętam, jak brzmiało. Za rzadko go używam.
Po angielsku jest to krwawa kiełbasa, czyli blood sausage.
Blood sausage.
Great job. W Wielkiej Brytanii zwana też black pudding.
Black pudding.
Right. I takie to wyrażenie mieliśmy. Wtedy mówiliśmy też, że pudding nie zawsze musi być czekoladowy, jeśli jest czarny. Dobra, także mamy nasze blood sausage.
Pamiętam.
<laughs> Right. Okej, no to teraz mamy dwa zdania do porównania i jaka jest między nimi różnica w znaczeniu? No bo w gramatyce, tak jak mówię, pierwszy okres warunkowy, czyli if I give you $1 million, will you eat raw blood sausage? Can you translate this?
Jeśli dam ci 1 000 000 dolarów, to czy zjesz kaszankę surową?
Mhm. Tak. Surową kaszankę, dokładnie tak. Alternatywnie w drugim okresie, if I gave you $1 million, would you eat raw blood sausage?
Mhm. Gdybym dał ci
Mhm.
1 000 000 dolarów, to czy zjadłabyś surową kaszankę?
Pięknie. Tak. Wyśmienicie. Okej, Aniu, to jakbyś rozumiała różnicę, w sensie kiedy użyjemy pierwszej, a drugiej?
Po polsku nie ma dużej różnicy, nie, po polsku nie ma dużej różnicy, ale tutaj chyba chodzi o to, że ja ci nie dam, w sensie tego, to pierwsze jest to, że to jest prawdopodobne i może się zdarzyć, że gdybyś miał, to byś mi dał, a drugie jest czysto hipotetyczne, żeby się raczej dowiedzieć, czy byś zjadła, a nie czy, że jeśli dam te 1 000 000 dolarów.
Aha. Tak. Wyśmienicie tak, wyśmienicie, dokładnie tak. Czyli w tym pierwszym to nie tylko, że gdybym miał, to bym ci dał, tylko ja mam i ci oferuję.
Mhm.
Tak, ja mam ten milion dolarów i jeżeli zjesz, to, czyli jeżeli warunek zostanie spełniony, no to ja daję ci milion dolarów. Czyli jest to bardzo poważna propozycja. A w drugim, tak jak mówisz, jest to czyste, hipotetyczne, takie na zasadzie, a ciekawe czy. <laughs> Tak jak rozmawialiśmy, co byś zrobiła, gdybyś zobaczyła tygrysa?
Okej.
<laughs>
Zgadza się.
Nie, jest to nierealne i nie jest to do końca wiążące. I to będzie nasza różnica, jeżeli dotyczy realnych sytuacji pomiędzy pierwszym a drugim okresem warunkowym, gdyby ktoś się zastanawiał. No i oczywiście takie rozwiązania są super istotne przy negocjacjach. Jeżeli chcemy być bardziej uprzejmi i podać, że tak powiem, bardziej ostrożny warunek, no to użyjemy drugiego okresu, tak? A gdybym pracowała więcej, to czy będziesz mi płacić więcej?
Mhm. Aha, okej, także nie stawiasz się, nie, że ja będę, że będę pracować, więc daj mi podwyżkę, tylko.
<laughs> To czy dostanę podwyżkę? Dokładnie tak. Także jest to takie dużo, dużo bezpieczniejsze i bardziej uprzejme negocjacja, a pamiętaj,
A to jest bardzo, właśnie to jest bardzo ważne.
w języku angielskim uprzejmość jest istotna. Tak. To dlatego mamy te wszystkie could, could you help me zamiast can you help me i tak dalej.
Mieliśmy jeszcze konstrukcję gdybym był tobą, która służyła do dawania rad. Aniu, jak ona brzmiała? Gdybym był tobą.
If I were you.
If I were you. Beautiful. Pamiętajmy tutaj nie was, a were.
Were.
Tak jest. If I were you. No dobrze, więc na przykład powiedzmy teraz sobie, że gdybym był tobą, to byłbym w dołku, byłbym przygnębiony. Tam było takie ładne wyrażenie właśnie.
If I were you, I'd be down in the dumps.
Beautiful. If I were you, I'd be down in the dumps. Tak, na twoim miejscu byłbym przygnębiony. Tak? Czyli coś złego się stało i możemy tak powiedzieć, o, gdybym był w twojej sytuacji, to nie czułbym się z tym dobrze. A powiedzmy teraz, że byłbym podekscytowany. To było też z naszej lekcji o emocjach, takie związane z pewnego rodzaju filmem wyrażenie.
Tak, pamiętam. If I were you, I'd be thrilled.
I'd be thrilled. Bravo. To teraz sobie przećwiczymy inne wyrażenia. Ja podam sytuację, która się zdarza, tak? Na przykład pierwsza sytuacja to będzie gubię portfel. I lose my wallet. I chciałbym, Aniu, żebyś powiedziała po polsku, że na twoim miejscu i jakbyś się czuła. Dobrze? Najpierw po polsku, a potem przetłumaczymy to na angielski. So, I lose my wallet. How do you feel?
Na twoim miejscu byłabym nie w sosie.
Right, good job. Okay, and in English?
If I were you, I'd be out of sorts.
Yeah, good job. I'd be out of sorts. Jeżeli słuchaczu, słuchaczko zrobiliście tutaj I'd feel out of sorts, to też będzie jak najbardziej poprawnie. Be i feel będziemy używać bardzo wymiennie w dzisiejszej lekcji. Ok, dobrze, nasza druga sytuacja. I meet an aggressive dog on my way from home.
Na twoim miejscu byłabym przerażona.
Good. Tam był taki fajny idiom, prawda, że nawet nie mogliśmy się ruszać, byliśmy tacy porażeni. To spróbujmy użyć tego. In English?
If I were you, I'd be scared stiff.
Yes, great job. If I were you, I'd be scared stiff. Okay, next situation. I meet an old friend who I haven't seen for a long time.
Na twoim miejscu byłabym zachwycona.
Good job. Okay, in English tam też było takie wyrażenie zachwycone związane z właśnie ze spotkaniami, tak? Miło mi, jestem zachwycony, że mogę cię poznać. Tam było takie wyrażenie, to spróbujmy tego użyć.
If I were you, I'd be delighted.
Yeah, if I were you, I'd be delighted. Next, I win 10 million złotych.
Gdybym wygrała 10 milionów złotych, to byłabym w siódmym niebie.
Excellent. Ok, no to spróbujmy z If I Were You i tam były aż dwa wyrażenia o siódmym niebie, ale wybierz jedno.
Okay. If I were you, I'd be on cloud nine.
I'd be on cloud nine. Great job. Yes, that was the phrase. Or in the seventh heaven. Good. Okay, next. I get a promotion at work.
Gdybym dostała awans, tak, to poszłabym świętować na miasto.
Oh, yeah. <laughs> Good decision. Okay.
Absolutely.
In English?
If I were you, I'd paint the town red. Paint it. Paint.
I'd paint.
I'd paint.
Right, bo tam bezokolicznik, czyli I would paint the town red. Okay, good job. Let's continue. Maybe something sad. My dog needs a surgery.
Gdyby mój pies potrzebował operacji, to byłabym smutna.
Right, pięknie. I może użyjmy z kolorem. Był taki idiom, że jest się smutnym.
Okay. If I were you, I'd feel blue.
If I were you, I'd feel blue. Yeah, that's correct. Good. And maybe one more. No, two more. Jeszcze dwa sobie zróbmy. I have a car accident, but it isn't my fault.
Gdybym miała wypadek, ale nie byłaby to moja wina oczywiście,
Of course.
to byłabym z jednej strony przestraszona, ale i poirytowana.
No tak, no jest to wypadek, of course. Okay, so in English, jak było poirytowany i przestraszona? Please.
Okay, if I were you, I'd be frightened and cross.
Yeah, frightened and cross. I'd be frightened and cross as well. Well done. All right. No i może jeszcze jedną. I don't have any more days off this year, but my friend is going on holidays next week.
Gdybym nie miała już urlopu, ale mój przyjaciel jechałby na wakacje za tydzień,
How would you feel? Jakbyś się czuła?
to bym mu zazdrościła.
Ja też. <laughs> All right, in English?
<laughs> Absolutely. If I were you, I'd be jealous of your friend.
Yeah, I'd be jealous of the friend as well. Bravo.
W drugiej części naszego odcinka wcielimy się w dwie postaci z czterech i odpowiemy, jak taka postać zachowałaby się w opisanej sytuacji. Posłuchajcie i spróbujcie odgadnąć na podstawie naszych odpowiedzi, w jakie postaci się wcieliliśmy.
A oto nasze opcje. Możemy być starszą babcią, mężczyzną w średnim wieku, młodą dorosłą kobietą lub nastolatkiem.
Okej, to Aniu, wybierz sobie jedną z tych postaci. Ja już wybrałem.
Okej.
You ready?
Yes, I'm ready.
Okej, no to nasze pytanie. If I found some money in the street,
I'd go for a pizza with my friends.
okay, and I'd buy a lottery ticket because I think finding money brings good luck. Okay, question two. If I decided to get a pet,
I'd get a cat because I love spending time at home.
oh, you'd get a cat. All right. And I'd get a small dog because the dog would keep me company and taking a dog for walks is healthy. Mam nadzieję, że już macie swoje typy na podstawie tych dwóch, ale dla pewności dodamy jeszcze jedno pytanie, które być może nieco rozjaśni. If I could choose where to live. Gdybym mógł, mogła wybrać, gdzie zamieszkam. Aniu?
Okay. I'd live in a nice warm country, probably in a city because cities offer great entertainment.
Ah, okay. So big city in a warm country. And I always wanted to live in a warm country too. So I'd buy a house in the south of Spain. I heard it's a wonderful place for pensioners. Podobnie jak w naszej grze z poprzedniego odcinka, odpowiedzi podamy z podkładem muzycznym. Teraz jednak chciałem zwrócić uwagę jeszcze na dwa ciekawe wyrażenia w naszych wypowiedziach. Po pierwsze, keep somebody company. Aniu, could you repeat?
Keep somebody company.
Keep somebody company.
Keep somebody company.
What do you think it means?
Dotrzymać towarzystwa komuś.
Tak, dotrzymać komuś to. Że proszę, zostań ze mną, tak? Proszę, dotrzymaj mi towarzystwa. Powiedzielibyśmy po angielsku?
Keep me company.
Yeah, please keep me company.
Zwróćcie uwagę, że me jest między keep company.
Tak, tam ono musi być pomiędzy keep me company. Zostań ze mną. Don't go home, please keep me company. Ok, a drugie wyrażenie, które zdradzi, jaką postacią byłem, to pensioner.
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 Do you know what that is?
Yes, this is po polsku emeryt albo emerytka.
It is emeryt albo emerytka, bo pension to jest emerytura. Pomimo tego, że przejść na emeryturę to po angielsku jest
Retire.
well done, retire, good job.
Czas na ujawnienie, w jakie postaci wcieliliśmy się z Anią.
Ja byłam nastolatką, która chce kota, bo uwielbia spędzać czas w domu i chciałaby mieszkać w dużym mieście w ciepłym kraju.
A ja byłem starszą babcią, która chciałaby spędzić emeryturę na południu Hiszpanii, gra w lotto i słyszała, że spacerowanie z psem pomaga utrzymać się w zdrowiu.
Waszym zadaniem jest wcielenie się w jedną z naszych postaci i odpowiedzenie po swojemu na nasze trzy pytania.
A jeżeli jesteście zainteresowani kursem o roboczej nazwie Audiograma, to wejdźcie na stronę www.kurs.kwadransnaangielski.pl i zostawcie swój adres mailowy.
That's all for today.
See you next week, guys.
Bye!
Bye!